Witajcie moi drodzy, Krzysiek Remont for You z tej strony. No i nadeszła ta chwila, gdzie będę układał ogrzewanie podłogowe. Teraz tak, chciałbym pokazać tutaj troszkę więcej niż w ostatnim filmie. Mam nadzieję, że to się uda, bo tak jak miałem nagrywać wodę, trochę zaczynałem nagrywać, w sensie wodę użytkową jak robię, ale no nie wyszło, bo tu milion ekip na budowie, każdy się przewija, no i tak elektrycy, panowie od podbitki jeszcze, jeszcze tutaj ktoś w środku, także no i tak było zamieszanie trochę. Ale myślę, że podłogówka może wyjdzie jakoś lepiej, także chciałbym. Czyli tak, na wstępie chciałbym powiedzieć, może zacznę od projektu. Mamy tutaj taki projekt, nie wiem czy to będzie akurat dla Was takie w miarę czytelne. To jest projekt naszego domu. Teraz tak, tutaj umiejscowiony jest nasz rozdzielacz, który też okazję mieliście oglądać na filmie. On znajduje się w szafie w przedpokoju. Tu jest łazieneczka, jeden pokój, drugi, hol, no i W C i, i dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mamy rozrysowane w projekcie wszystkie nasze pętle, gdzie co ma iść i od czego mamy zaczynać, jak to wszystko rozłożyć. Generalnie jest taka kwestia, że w całym domu tutaj projektant tego ogrzewania przewidział rurki co dziesięć centymetrów, tak? Ułożenie rurek, tylko w tym holu wyszło co pięć centymetrów. No i dla mnie to jest troszeczkę niezrozumiałe. Zadzwoniłem do niego, żeby to wyjaśnić. No i kwestia jest tego typu, że tutaj po prostu program sam przelicza, yy, dlatego, bo yy, przez hol, on tak powiedział, nie wiem czy powiem to samo słowo słowo, jak coś to poprawcie mnie w komentarzach. Chodzi o to po prostu, że tutaj są jakieś yy, zasilania naszych pętli, no i program musiał zagęścić te rurki, żeby tam wyszło wszystko ok, w sensie te zapotrzebowanie cieplne i tak dalej. Także tak to wyszło, ale on po prostu powiedział, że nie mógł tego zmienić w programie, ale no po prostu spokojnie można robić co dziesięć centymetrów i jak też tak ułożę, że no nie powinno się nic stać, będzie wszystko ok. Także zrobię tutaj co dziesięć centymetrów, tak jak on zasugerował. I teraz jeszcze druga kwestia. Mamy rozdzielać czternaście obwodów, bo jest czternaście pętli, tak? I teraz tak. Chciałem zamówić rozdzielacz piętnaście, ale bym musiał na niego długo czekać, dlatego dałem sobie spokój, bo mamy jeszcze tutaj dołożony jeden grzejnik w łazience do Taki drabinkowy z rozdzielacza od podłogówki. I tak też się czasami robi, tylko po prostu trzeba zwrócić uwagę, żeby rotametry, rotametr na akurat tym obwodzie skręcić po prostu na jakiś tam minimalny przepływ, żeby woda nie napierdzielała nam tutaj w ten grzejnik i nie wracała. E, tak on powiedział, że trzeba to zrobić, też z nim to uzgadniałem, mówi, że okej. I yy, dlatego, że mam rozdzielacz czternaście pętli, a nie piętnaście, to ja zrobię w ten sposób, że yy, pominę tą małą pętlę w W C, no bo tu jest metr kwadratowy, umówmy się, no tam też raczej, no nie wiem, nie będę robił w C sterowania, tak, tylko zrobimy yy, z, z obiegu tutaj, yy, z holu, zrobimy ogrzewanie W C. Tak zamierzam to zrobić. Wtedy zaoszczędzę jeden obwód na rozdzielaczu i będę mógł zrobić ten, rozdziel-, yy, ten grzejnik. Także tak to sobie wymyśliłem. Rozmawiałem z tym facetem, tak powiedział, że może być ok i można tak zrobić. Tutaj mamy jeszcze drugą część projektu. Mamy narysowane nasze, o, wezmę ołóweczek, <laughs> nasze tutaj zasilania do poszczególnych pętli. Czyli no, zobaczymy, jak wyjdzie. No też chciałbym tak zrobić, tylko zastanawiam się tutaj, jak zrobimy ten hol razem z tym W C. Bo jak będzie osobna pętla, jakby była, to nie ma problemu, ale tutaj no musielibyśmy jakoś, nie wiem, może pod spodem wytniemy trochę, czy jakoś to trzeba będzie, no nie wiem, coś trzeba będzie wykombinować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i oczywiście do tego jest jeszcze tam kilka, kilka takich, no z dziesięć stron jakichś tam obliczeń, materiału, ile idzie, jakie, jakie materiały, jakie, jakie sterowanie i tak dalej, i tak dalej. Sterowania na razie nie robiłem, będę to wycinał po wylewkach z racji tego, że po prostu będzie mi wygodniej już, no bo y, mieli być dzisiaj, dzisiaj jest piątek akurat, mieli być dzisiaj panowie od wylewek, ale mają małą obsówkę, chcieli podzielić ten dom na piętro i parter, tak? Czyli piętro akurat dzisiaj, parter w poniedziałek, ale mają obsówkę i zrobią jednego dnia wszystko. Także no tak, y, tak powiedzieli, no też jakby to powiedzieć, no uszczęśliwiła mnie ta decyzja, bo y, mamy trochę więcej pola manewru. Jak nawet nie zdążymy dzisiaj, to możemy sobie w poniedziałek dokończyć. Ale no tak to, tak to mniej więcej wygląda. Zacznę od tego grzejnika i po kolei będę szedł y, pętlami z rozdzielacza. Tutaj łazienka, pokój, pokój, następne pokoje. Chodzi o to po prostu, żeby się, może wam pokażę na projekcie, tak jak to jest narysowane. Najpierw zrobimy tak. Łazienka, pokój, jedna pętla, pokój druga, pokój, pokój, hol, czy tam wiatrołap, żeby po prostu te nasze pętle się nie krzyżowały, tylko tu muszę coś wykombinować w tym, w tym przedsionku, żeby tutaj wejść jeszcze do tej łazienki. No bo jak wejdę, skrzyżuję tutaj, no to nie będę mógł dać zasilania do salonu i do kuchni, żeby te pętle nasze rurki się nie krzyżowały. Także no, tu muszę coś wymyślić, ale no jakoś mam nadzieję, że dam radę. E, dobra, i co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Nie wiem, może tacy hydraulicy już e, mnie wyśmieją, bo dla mnie to jest ogólnie no nie nowość, bo wiedziałem, że takie rzeczy są. Zobaczcie, tu mamy taki styropian systemowy, trzy centymetry. On jest już z folią. E, powiem wam szczerze, że no ma metr na metr. I rewelacja. Dla mnie e, naprawdę troszeczkę drożej to wychodzi niż sama folia i, i, i styropian osobno, ale układanie tego jest yy, na pewno dokładniejsze. Możemy wszystkie te linie ładnie sobie ułożyć, bo folia to wiadomo, że gdzieś tam się przesunie i tak dalej. Poza tym my to sobie jeszcze sklejamy pianką z naszym, yy, z naszym styropianem pod spodem. Tam jakimś takerem dobijemy w kilku miejscach, yy, łapie się jedno z drugim i wtedy to jest sklejone na sztywno. Tak samo jak był styropian piątka i dziesiątka, to też to wszystko jest sklejone z jedno z drugim. Także tak to wygląda. Tutaj jeszcze będziemy kończyć, bo nie zdążyliśmy wszystkiego wczoraj. Znaczy chłopaki, a ja zacznę się, zajmę się tutaj ogrzewaniem podłogowym. Czyli zaczynam od tego grzejnika. Grzejnik oczywiście będzie w otulinach, żeby nie tracił ciepła tutaj w podłodze. I później zaczynam podłogówkę. Zacznę sobie od tego pomieszczenia. Będę to robił, nagrywał. Mam nadzieję, że jakieś timelapsy sklecę, żeby było fajnie. Na koniec jeszcze przejdę po gotowym, po gotowej tutaj podłogówce i opowiem co nieco. Mam nadzieję, że dzisiaj skończymy. Chciałbym to zrobić, ale no nie wiem, czy się uda. Także biorę się do roboty. Jest godzina jedenaście po siódmej. Witam po chwili. Dla Was chwila, dla mnie <laughs> jeden dzień. E, Dlatego, bo brakło mi dwóch paczek dosłownie klipsów, żeby tam skończyć do końca tą ostatnią pętlę i wziąć się za korytarz. Słuchajcie, postanowiłem, że timelapsy wrzucę w drugim filmie, one się udostępnią jednocześnie, także link wysuwa wam się tutaj karta od góry, jak to układałem, bo jest tego sporo, nie wiem ile, ile, ile zajmie, zajmie ten film, a nie chcę, żeby on był znowu jakiś tam mega długi. W tej części po prostu obejdę po kolei domek i pokażę wam, jak wygląda ułożona przeze mnie podłogówka. Troszeczkę układałem sam, troszeczkę pomagał mi Bartek. W piątek musiał troszkę wcześniej skończyć, dlatego tutaj salon praktycznie ogarniałem, ogarniałem sam. Także, no tak jak widzicie, wszystko prawie zgodnie z projektem. Zaraz przejdziemy do tego holu, o którym wspominałem. Tak wygląda, tak wygląda salon.
Cztery pętle podłogóweczki. Kuchnia, już się odwracam, wygląda w ten sposób. Oczywiście nie dajemy pod szafkami, tam gdzie mają być szafki, z tym, że szafki mają sześćdziesiąt centymetrów, ale ja zrobiłem na pięćdziesiąt z tego względu, żeby tam po prostu troszeczkę dogrzać tą podłogę, bo czasami jak jest cokół, on jest troszeczkę dalej wsunięty pod szafki, no i tam y, może być troszeczkę niedogrzanie y, podłogi, według mnie. I tak też słyszałem opinię od różnych hydraulików, że powinno się tak robić, także tam gdzie jest wanna mniej więcej i, i jakieś tam rzeczy, które omijacie, żeby zawsze to dziesięć centymetrów wejść sobie dalej jedną rurką. E, tak jak wspomniałem wcześniej, no wszystko jest rurki ułożone co dziesięć centymetrów. E, no praktycznie no wiadomo, że tutaj gdzieś e, może to się różnić, ale z racji tego może być trochę szerzej, e, z tego względu, że po prostu nie chciałem takich ostrych łuków z-, e, robić, bo no po prostu bałem się, że ta rurka mi pęknie. Jest na to rozwiązanie, można sobie założyć sprężynę y, taką zewnętrzną i iść po kolei zaginać ze sprężyną, ale jak zaraz zobaczycie na timelapsach po tym filmie, y, no ja sobie troszeczkę inaczej z tym radzę, także zapraszam do obejrzenia, jak mi to y, wychodziło. Y, no i tyle. Kuchnia, rozwijak taki, akurat no też y, świeżo zakupiony, wcześniej miałem też tak trochę pożyczałem, ale no doszedłem do wniosku, że no koszt jakiś tam nieduży, a y, trzeba kupić sobie samemu. Nie pytajcie się nawet jaka to firma, no kosztował tam trzysta parę złotych. Zaletą jego jest to, że wszystkie połączenia są skręcone tutaj na takie motylki. Nie muszę go targać w aucie takiego rozłożonego, tylko sobie zaraz go złożę, owinę taśmą i będzie na następny raz. Taker, słuchajcie, była przygoda. <laughs> No, zacinał się i no popsuł się, delikatnie mówiąc. Zakupiłem taki, musiałem wyskoczyć do hurtowni. No słuchajcie, polecam. Naprawdę zszywki są też tej firmy, także jakby kogoś to interesowało, może tutaj pokażę. Zszywki są tej samej firmy. Capricorn. Także gdzieś tam też na forach hydraulicznych zapytałem o, o Takera, bo już wcześniej mnie denerwował, już dwa lata, ale po prostu zawsze były z nim problemy, jakiś no name z Allegro. Nie polecam kupowania takich rzeczy. Od razu lepiej dołożyć trochę kasy, jakąś tam stówkę i kupić sobie porządny. Takie jest moje zdanie. No widzicie, ja tam myślałem, że to nie ma różnicy, ale jednak, jednak jest. Dobra, nie przedłużając, idziemy dalej. Oczywiście tutaj na dylatacjach będzie tutaj jedna dylatacja, da, da, założyłem otuliny, tu będzie druga dylatacja, szła sobie po tej ścianie. No i oczywiście między każdym pomieszczeniem też są otuliny. Nie wiem, czy będzie w salonie na środku dylatacja, jeżeli tak, w poniedziałek i tak będę się widział z panami od wylewek, to po prostu dołożę tutaj otuliny na tych trzech rurkach i pójdziemy sobie przez środek, bo akurat tak się złożyło, że środeczek jest bez, można powiedzieć, nie przechodzą tutaj rurki. Cztery pętle będą na pewno z jednego czujnika, znaczy sterownika zasilane, także to będzie ta sama temperatura, ale zapytam się panów od podłogówki, od wylewki, co oni o tym sądzą.
Idąc dalej mamy hol, yy, widzicie, no co dziesięć centymetrów prawie, tak? Yy, udało się, wjechałem do yy, toalety, także to jest wszystko na jednej pętli, tak jak mówiłem. Tutaj troszkę zagęszczenie tych rurek, ale to dlatego, że no po prostu wychodzą z rozdzielacza. Także no tutaj nie ma ogrzewania yy, yy, tego z holu do sterowania i z W C, ale no <laughs> jak będziecie yy, podejrzewać, no na pewno będzie tutaj cieplutko, także yy, ten sterownik gdzieś będzie trzeba umieścić z holu tutaj, bo on nie może być nad takimi, że tak powiem, liniami zasilającymi, tak to nazwę, bo może przekłamywać po prostu. Także umieścimy go gdzieś na tej ścianie, to będę robił już po wylewkach te sterowniki. No i dalej. Pokój, dwie pętle. No mówię, wszystko praktycznie zgodnie z projektem oprócz tego holu. Łazienka, też takie dosyć ciekawe, tutaj klęknął mi taker, grzejniczek. Tam jest zostawione na odpływ liniowy, metr na metr dwadzieścia pięć, bo tak jest w planach taki, taki, że tak powiem, brodzik z odpływem. Ale nawet jak będzie troszeczkę mniejszy, czy tam dziewięćdziesiąt na metr, czy coś, no to mówię, ja sobie to podleję, lepiej zrobić to szersze, niż później tam podkuwać i nie daj Boże uszkodzić podłogówkę. I teraz tak, no nie chcę tego przesuwać, ale przesunę. E, tutaj e, to, e, nie wiem, czy to będzie widać, zostawiłem miejsce na odpływ liniowy. Także tak to, tak to tutaj wyszło. I tutaj też nie dawałem rurek przy samej ścianie, bo tu jest mój odpływ. Ja go zasłoniłem, wylewka tu się nie dostanie. Tutaj pójdę sobie rurką pięćdziesiątką do odpływu i ustawię e, odpływ. Także tam sobie zrobiłem miejsce. E, bateria, no to widzieliście, aha, no co do baterii. Słuchajcie, błąd tam e, w sztuce był. E, musiałem odkręcić e, jedno to przejście pół cala na szesnaście i zrobić sobie to na kolanku, dlatego, bo mi tu zaciskarka nie wchodziła. Także yy, ten metalowy, metalowa taka przeduszka mosiężna, która była tam w tamtym filmie, nie wiem, czy ją pokazywałem, yy, pra- prawdopodobnie była do tego, żeby ją zacisnąć yy, dalej. Ten nasz, yy, to nasze przejście, no bo zaciskarka nie wchodziła. Wszystko zaciskałem. Może odkopę trochę timelapsów, to tutaj w rogu są, jeżeli nie, to nie miejcie mi za złe, bo naprawdę dużo osób się kręciło i nie było czasu jakoś tam przestawiać kamerki, ale wszystko zaciskane było zaciskarką Remsa. To są szczęki, yy, yy, można je zaciskać, yy, te kształtki U, H, T H i U. Taka akurat, yy, taki model to jest, to jest firma Prandelli. Yy, taki model. Ja miałem akurat szczęki H, także yy, dedykowane do tego. Pożyczyłem oczywiście no też z hurtowni, w której się zaopatruję, bo akurat no mają na stanie kilka i pożyczają, że tak się wyrażę, takim <laughs> amatorom jak ja. E, także no tu już pokazywałem pokoik. No i e, następny pokój, prawda? E, tutaj hol, czy ta, ta, taki wiatrołap i nasza e, Kotłownia. Tutaj też ominięcie, bo tu będzie stała wanna taka do prania. No i nasz kociołek kondensacyjny będzie wisiał tutaj. Także tak to wyszło. No ciśnienie nabite jest na podłogóweczkę osiem barów, dlatego, bo... sześć, przepraszam. Bo słuchajcie, no nie napełniałem tego wodą. Nabijam ciśnieniem, no z racji tego, że jeżeli tutaj panowie od wylewek, nie daj Boże, będą mieli jakiegoś wkręta czy gwoździa pod butem, nie zauważą tego, przebiją rurkę, no to wtedy jest telefon, coś możemy zdziałać, bo jak to zaleją, nie będzie wiadomo, gdzie jest przebicie, no to później robią się problemy, trzeba odkuwać i tak dalej. Także zawsze tak robię. No i tyle. Tak tu wyszło, tam będzie pralka, tu jest takie ominięcie dlatego, bo tu będzie kratka odpływowa z suchym syfonem, ale no tego nie zamawiałem akurat, bo oni i tak tego nie, nie obsadzają, panowie od wylewek, tylko później to ja obsadzę najwyżej i, i tyle. Także tam jest przewidziana pralka, yy, wanienka tutaj do, yy, do, do prania oraz yy, kocioł kondensacyjny. I tyle. Tak jak widzicie, no otulinki pozakładane. No i na koniec nasz rozdzielacz. Także tak to wyszło. O, muszę dobić ciśnienie, bo się okazuje, że zawory są zakręcone. Także no, dobry ze mnie gwiazdor. Chociaż w sumie jeden był poluzowany. A nie, no to się nabiło. Okej. Dobra. Także ciśnienie jest. Yy, jeden był poluzowany, całe szczęście, bym musiał kompresor z auta wyciągać, a jest zawalony pod sucho. No i tyle. Także tak to zostawiam, poprawiam zaraz ten brodzik. Yy, Zdjęcia jakieś tam fajne może wrzucę na stronę yy, moją na Facebooku. I no i to tyle. Także jak macie jakieś pytania, no to możecie tam w komentarzu pisać, ewentualnie jakieś tam uwagi, no to też mile widziane, tylko panowie proszę merytorycznie, nie na zasadzie, że jesteś debil i, i, i głupi jesteś, tak, i, i to wszystko, tylko jakieś tam argumenty, żebyście, żeby to nie było, wiecie, no członkiem podparte, nie? Tylko jakieś tam merytoryczne komentarze proszę i, i to tyle. Także tak wygląda podłogówka ułożona przez amatora. Mam nadzieję, że się podoba filmik. Zapraszam na obejrzenie timelapsów. I to tyle. W dalszej części tutaj z prac w tym, w tym, w tym domku, no to na pewno pomontuję te baterie, pozarzucam, pozarzucam, że tak powiem, te szlice, wykucia, może ten geberit zabuduję. I to tyle. Na pewno pokażę wam baterię, jak założyć tą Kludiego prysznicową i te dwie, dwie umywalkowe. Także to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam i miłego dnia życzę. Bądźcie zdrowi, cześć.